Rano 3 listopada, już w czasie apelu zauważyłyśmy, że do obozu zbliża się jakiś ogromny transport. Kolumny szły szosą widoczną tak dobrze z naszego pierwszego pola. Z daleka nie można się było zorientować, czy to mężczyźni, czy kobiety. Widać było tylko, że transport ogromny. Apel trwał długo. Stoimy. To trwa wieki. Kolumny ustawione, przeliczone, a brama wciąż się nie otwiera. Trwa to strasznie długo. Transport się zbliża, kobiety i mężczyźni. My wciąż stoimy gotowe do wyjścia. Kolumny mijają łaźnie, nasze pole, idą dalej w głąb obozu. Wśród auzajerek cały czas jakieś zamieszanie. Pada komenda: rozejść się, wszyscy do bloków, nie wychodzić. Po chwili auzajerki wchodzą na pole. Od bloku do bloku wydają rozkaz. Nie wolno absolutnie nikomu opuszczać baraku. Przez okna śledzimy drogę. Ogromne transporty nieustannie idą w kierunku obozu. Nieprawdopodobne liczby ludzi idą sznurem. Końca nie widać. Wszyscy kierują się w głąb obozu. Chyba około południa usłyszałyśmy strzały. Seria po serii. Nieustająca strzelanina. Może ci ludzie, którzy od rana szli i wciąż idą, zbuntowali się. Może to jest walka, może należy wybiec z bloków, otworzyć bramę, iść tam, tam walczą. Po jakiejś godzinie na pole do każdego bloku weszły znów auzajerki. Achtung, alle Jude raus! Na komendę poczęły wychodzić, w szwalni pracowało dość dużo Żydówek. Ustawiały się niechętnie, zalęknione. Wiadomo, że gdy każą gdzieś iść tylko Żydówkom, to na pewno nie jest to zmiana na lepsze. My patrzyłyśmy w osłupieniu na wychodzące towarzyszki. Wydaje mi się, że nie czułam wtedy nic i o niczym nie myślałam. Żydówki wychodziły ze wszystkich bloków, wyprowadzane przez auzajerki, formowano kolumny piątkami. Wyszły wszystkie. Cisza na polu, cisza w bloku i w tej ciszy usłyszałyśmy znowu strzelaninę. To trwało do wieczornego apelu. Właściwie już tego wieczora słyszało się, że Żydów zabito. Ja nie wierzyłam temu. Nic dziwnego właściwie, że ciągle się temu nie wierzyło. Jestem pewna, że tak naprawdę dzisiaj mało kto wierzy, że to jest możliwe. Zabić w ciągu jednego dnia przeszło 18 tysięcy ludzi. To jednak była prawda.